Siema, siema widzu, witam cię, smacznego rosołku. Jeżeli czekajcie, jakiś like, muszę coś wymyślić mądrego. Widzowie, jeżeli pamiętacie, co Fagata zrobiła, zostawcie lajka. Zobaczymy, ile osób pamięta, a jeżeli nie pamiętasz, to subskrybuj, aby się dowiedzieć. Jezu, jestem geniuszem po prostu. <laughs> Do jutra trwa jeden z eventów w Shakes and Fidget, czyli darmowej grze przeglądarkowej, która jest też dostępna na Androidzie oraz iOSie. Event ten pozwala ci na kręcenie kołem czterdzieści razy i wiele więcej, ale pogadajmy o evencie halloweenowym, który trwa do końca następnego tygodnia. On ma wiele do zaoferowania. Ja wam tylko przedstawię te najciekawsze, czyli pięć razy większe szanse na znalezienie epika w sklepie, limitowany Halloween pet, większa szansa na znalezienie grzybów w misjach, tylko wielkie kamienie mogą być znalezione w kopalni i wiele, wiele więcej w grze mojego dzieciństwa, w którą gram do tego czasu, czyli Shakes and Fidget. Wbijajcie w link w opisie i sprawdzajcie, co jeszcze Shakes and Fidget ma wam do zaoferowania. Idealna gra na nudę, gwarantuję, że cię wciągnie. Polecam. Dobra, widzowie, mamy Edzia na początek, więc no.
Żabson.
Czekaj, nie no. Czy ty mi copyrighty chcesz od razu tak z góry zrobić, e, gumiś? Ja, ja, ja wiem, co próbujesz zrobić.
Żabson. Masno. Żabson śpiewa masno. Masno robi ciasto, zje je Żabson jako pastor.
Okej, trzeba jedno przyznać, tak jak ten cały Edzio rap jest cringe'em największym, to z takimi rzeczami jest jakkolwiek kreatywnie. Gdyby od razu od tego zaczął, to inaczej by mu się kariera potoczyła. No to, to dosłownie, nie? Jeżeli tak by robił dalej i tak by robił od początku, to było git, a nie jakieś fake dramy i tak dalej. No serio, to jest chłop, który potrafi, jest w miarę kreatywny, ale nie ma jakiegoś takiego wyczucia, gdzie ta kreatywność się kończy, a zaczyna cringe.
E, Fagata, masz wydać ze stół?
Nie, nie.
Czekaj.
Nie, że, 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 że stół, że stuła art, rozumiecie?
Sprawdzę.
A, uważaj, bo wpadnie do stół, dzięki!
Okej, dobra, rozumiecie, że już wam przypomnę wszystko, bo Fagata sto złotych wymagało od piłkarzyka, który jej nie chciał zapłacić za taksówkę, a Stuart to jest ta osoba, którą wykorzystała, no i uciekła, wiecie, uciekła z pieniędzmi, rozumiecie, od, no. <laughs> Ale ja nie wiem, czemu ona się dalej z tego śmieje. Z jednej strony udaje, że o Jezus, tak się tym przejmuje, Jezus, przestańcie już, ja pierniczę, a tydzień temu wrzuca film, gdzie się z tego śmieje, no to w końcu się z tego śmiejesz i haha, wszystko żarty, czy się dotyka, no nie rozumiem tego, bo ona dopiero co robiła live'a, gdzie mówiła, że Jezus, ja codziennie płaczę, o Jezus, a co ty robisz? Ty sobie sama nie pomagasz, dziewczyno, no co to w ogóle jest? Każdy wie, że jestem ulubioną tiktokerką Zeba. Przecież ja cię nawet nie znam. Kim ty jesteś? A dobra, o nie, to jest ten cringe. Nie, Queen Serafina, ja już ci powiem, jaka jest dokładnie prawda. Jesteś zdesperowaną tiktokerką, która już skończyła mieć swoją atencję po tym, jak się zbłaźniłaś na filmach kamerzysty i on już cię nie chce, dlatego szukasz jakiejkolwiek atencji właśnie w tym, że nagrywasz cokolwiek, że jestem ulubioną tiktokerką Zeba. Nie, ja nawet o twoim istnieniu nie pamiętałem. I, i, i tyle, no. To taka jest prawda. <laughs> Julia Żugaj szalony tak. Ja to widziałem! Julia Żugaj, co ty robisz w ogóle? W sensie ja widziałem też komentarze, że ludzie mi pisali, Zebo, jakby to była Fagata, to byś już nagrał odcinek osobny. Macie rację. <laughs> Ale to nie dlatego, no bo kurde, Julia Żugaj jest częścią Teamu X dwa, a Team X dwa ja już wiele razy mówiłem na filmach, że oni robią content dla dzieci, a śpiewają o cztery dwa zero i jakichś innych dziwnych akcjach. Więc to nie jest tak, że ja o tym nigdy nie mówiłem. A to mi po prostu nie dziwiło, że ona tak tańczy, no patrzcie. Jakby jestem przeciwnikiem tego totalnym. Ja, ja, ja mam dziewięć latek, przyszłam z mamą na, na koncert, ja się spodziewałam Julii Żugaj, która sobie po prostu tańczy jakieś ładne choreografie, a nie zaczyna dupskiem wypinać jak kuźwa Cardi B czy Nicki Minaj. Ja rozumiem, taniec tańcem, ale wydaje mi się, że są jakiekolwiek limity, nawet w takim czymś, nie? Ja widziałem jakieś komentarze, nie wiem, to pewnie jest na tyle wiarygodne, co to, że ciuchy Konopskiego mi przyszły obszczane, ale widziałem, że ktoś pisał, że przyszedł na, z mamą na taki koncert i, i mama mu dała karę potem. <laughs> No, chill, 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 Julka, chill. Ja rozumiem, piękny taniec, serio, ale nie ten target. No nie, no to jest jakbym ja robił koncerty typowego trapu, robił content dla dzieci i potem, nie wiem, kurde, zaczął się, się ocierać czy coś. No, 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 no nie, no. Po prostu nie, jestem na nie i tyle. Jeżeli Julia Żugaj chciałabyś o tym porozmawiać, to z chęcią z tobą porozmawiam o tym. Chyba że rozumiesz po prostu, że to jest nie okej i, i, i tyle.
Może.
Kurwa, takich rzeczy nie robię, stary, no gdzie?
Nie? Nie? A to wiesz, co ci powiem?
No jak?
Ej, ja zawsze widziałem te memy ze skarpetą, ale czy wy serio socjopaci jakby korzystaliście ze skarpety? No, no nie wiem, no dla mnie to jest abstrakcja jakaś, wiecie, no, no to jest skarpeta, do tego wkładasz nogę i w ogóle jakby nie słyszeliście nigdy o papierze toaletowym, ale dobra, mniejsza.
Pan do Komunii Świętej, do spowiedzi?
A nie, dziękuję.
<laughs> Ej, serio tak robią? Co to jest? O nie, też to widziałem, Julka! Dlaczego Julia Żugaj mi mówiła, że ona robi content dla dzieci, a potem na jej koncertach o, o papieroskach śpiewają, no. Więc ja widziałem, że gdzieś tam się wypowiadała, że, że w sumie to oni i tak jakieś tam rzeczy z tej piosenki nie śpiewali, typu przekleństwa i tak dalej. No i tak, no, nie wiem, w ogóle jaki jest sens tego, że Shio tam śpiewa? To jest koncert Julki, a Shio śpiewa, to po pierwsze, a po drugie, że śpiewa w ogóle jakąś nie swoją piosenkę, tylko kuźwa Kalifornia. Automat z napojami w P K P... Co? Mega, mega. <laughs> O, jest kan. Kan to jest puszka po, po, po polskiemu, po angielskiemu.
Miałem ten fotel. Dałem ten... O, ty, co ty, to, czemu ty nie masz tego zablokowanego, człowieku? Myślałem, że lecę na pysk.
O! <laughs> Co tu się dzieje w ogóle? Dlaczego Meduza śpi na dmuchanym materacu na streamie w dzień? Dlaczego?
Dałem...
<laughs>
Tego youtubera tak mocno kochałem, że na jednym z odcinków związałem go, zakleiłem mu usta taśmą i uprowadziłem do sypialni.
Mnie. Freeze?
Trzy, cztery.
Jay Dąbrowski.
Jaś Dąbrowski na zawsze w
Nie, bo ja pamiętam, że Freeze też coś z taśmą robił, że kogoś przyklejał taśmą. A to chyba swoją byłą dziewczynę, nie? Tak, chyba tak. Nie wiem, weź mi jeszcze w komentarzu, potwierdźcie, proszę.
Podszedłem kiedyś do ciebie do, po zdjęcie, powiedziałaś mi, że zrób z flashem, bo mnie w ciemności nie widać.
O nie, nie. E? O co chodzi z tymi editami? Ja mam wrażenie, że te dzieci mają sprane mózgi. Na początku okej, nawet śmieszne, ale po co to Ice Ice Baby jakieś, jakieś jej miny, jak pokazuje? Jakim cudem miałaś dwa z pięć? Jakim cudem miałaś dwa z mający, a pięć z fizyki? Jezus, ja się spociłem to czytając. Okej, jeszcze raz. Jakim cudem miałaś dwa z majcy, a pięć z fizyki? A, majcy, że, że matmy? Kto mówi majcy na matematykę? Aha, dobra, okej, rozumiem. Ko- content nitrowy, ale zrozumiałem te... Grawit... O, <laughs> Gumiś, nie. Nie wsadzimy tego do miniaturki. Nie, nie, zaczynamy takiego kontentu. Ja wiem, że ty lubisz sobie popatrzeć. Super, fajnie, ale nie, nie w pracy, proszę. No co ty, co to ty robisz w ogóle, no?
O kur... dziesięć złotych. Ja pierdolę, chłopaki. Ale dziesięć złotych ma... O, o.
<laughs>
dziesięć na dziesięć, wiesz tak. <laughs> Zruchali go w anal.
Ale dziesięć złotych jego.
Przyjemność jeszcze płacą.
No, wiecie, no, no kto co lubi, nie? Grube dziewczyny też mają uczucia, na przykład gu... <laughs> Nie, no dla... <laughs> Gumiś jesteś po prostu <laughs> brutalny. Ale przynajmniej wiem, Gumiś, że masz uczucia jakieś. No nie, przepraszam.
Twój chłopak.
A.
Który?
A?
O, to jest pytanie.
E? Ja, ja nic nie będę mówił, ale wiadomo o co chodzi. No, co, co, co to ma być? Co to w ogóle się dzieje? Jakaś lasuczita atakuje i w ogóle... Jak ja się cieszę, że o niej nie jest tak głośno. W sensie jakby, że jednak, jednak przeszło obojętnie. No, wydaje mi się, że ominęliśmy widzowie troszeczkę pocisk.
Top
Rzeczy, na które nie jesteśmy gotowi.
trzy rzeczy, na które nie jesteśmy gotowi.
Zebo, tyfowy trap V dwa.
Numer jeden. Cosplay Kerfuś x Shini Waifu.
Mega.
Ja po prostu Na kablu.
Trudno.
Dojrzałą kobietą. Nie no, wstawaj.
Wow, co tu się dzieje? Czekajcie.
No.
Przypominaj to jedną scenę z jednego.
Dojrzałą kobietą.
Ale nie spodziewałem się, że ludzie z Natsu World bardziej się będą spełniać na streamach Meduzy i będą bardziej ciekawi niż kuźwa na, na Natsu World.
Jestem dobrą aktorką.
No, powiem tak, treno, trenowała, trenowała przez ostatnie parę miesięcy. Ciszę.
No, no, no miał rację, no to, no, w sensie, kurde, no przez to, że ona u tego Stiflera jakby się pokazała, dalej żadnej skruchy nie pokazała, no nie, no mam mieszane uczucia i wydaje mi się, że u mnie, u mnie nigdy na przykład nie będzie tak, że jakoś jej wybacza, ale też kim ja jestem, żeby jej wybaczać. Chodzi o to po prostu, że opinii o niej nie zmienię, o, tak bardziej.
Dzień dobry, z tej strony Robot Kerf.
Witam.
Kocham was wszystkich, a wy kochajcie się ze mną, znaczy co?
To jest prawdziwy Kerfuś? Nie, no nie ma szans. Nie, to jest fake Kerfuś. Znaczy pisze Kerfuś oficjal, ale to chyba nie jest oficjal.
Nienawiść do policji, tak zostałem wychowany. Za tureckie zagrywki każdy lamus przekopany być powinien.
Ej, smutno mi się robi, jak to widzę. W sensie, kij już z tą muzyką w tle, tak i tak, copyrighty pewnie będą, ale smutno mi się widzi tutaj ekipę jeszcze taką, wiecie, pełną nadziei. Jakby jeszcze nie na topie, tylko taka schodząca, no taką nostalgię mam straszną, nie? Jak Karol jeszcze nie był pseudo-biznesmenem, znaczy no biznesmenem, no, tylko youtuberem, no cóż. <laughs> Główny podejrzany w sprawie Kerfusie. <laughs> Nie, no nie mogę. A widziałem to już chyba. Dobra. E, widzowie, miło się z wami oglądało TikToki, miło się z wami śmiało. Mam nadzieję, że będzie dużo pozytywnej energii, widzowie, wiecie. Bo na tym kanale tylko patrzymy, patrzymy na pozytywną stronę życia, tak. Na nic innego. Każdego dnia wstajemy zmotywowani. Ja z wami żegnam, widzowie, miłego dnia wam życzę i na razie.